Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku paczka z olx kupiona od pani, która sprzątała swój dom. Tutaj jest ta paczka, jest dość spora, ciężka. Są tam monety okolicznościowe 2 złote. Zauważyłem tam kilka sreberek. Uwielbiam kupować rzeczy od kobiet, ponieważ cena jest zawsze przystępna, a większość kobiet nie zna się, co sprzedaje, jeżeli chodzi o starocie. O! Mamy tutaj klasery. Zaraz będziemy oglądać, co tam ciekawego się znajduje. Dobra. To sobie zostawimy na potem. Najpierw klaser historyczne miasta w Polsce na monetach dwuzłotowych. I co tutaj mamy? Mamy tak: Gniezno, Kołobrzeg, Włocławek, Cieszyn, Bielsko-Biała, Bochnia, Brzegów nie ma, Chełm. Co tutaj dalej mamy? Chełmno, Elbląg, Gorzów Wielkopolski, Jarosław, Kalisz, Kłodzko nie ma, Konina też nie ma, Kwidzyń jest. I dalej co tutaj mamy? Legnica, Łomża, Łowicz, Łowicza nie ma, Nowy Sącz, Przemyśl, Płock, Piotrków Trybunalski, Nysa, Pszczyna, Racibórz, Sandomierz, Słupsk, wszystko jest. Stargard Szczeciński, Świdnica, Tarnów, moje miasto, Żagań też jest. I to by było na tyle w tym klaserze. Co tutaj mamy? Monety 2 złote. I sobie zobaczymy, jakie tutaj mamy monety. Jakie tu są roczniki: 2009, 2005, 2008. O, żółw jest błotny, zobaczcie. Widzicie go? On jest chyba coś warty. Jest tu coś ciekawego. Zobaczcie, może ktoś rozpoznaje jakąś wartościową monetę. Tą monetę kiedyś miałem.
O, zobaczcie. Tu jest reszta monet. Co to za ptak jest? Sokół wędrowny. Jest tu coś ciekawego? O, Polska Walcząca. Taką monetę też miałem kiedyś. Znalazłem ją w zestawie. Rocznik 2005, 2007. Tu mamy monety. Może ktoś rozpoznaje monetę, która jest coś więcej warta. Ja na monetach dwuzłotowych się nie znam zbytnio. Tu jest więcej monet, zobaczcie. 2013, 2002. Roczniki to będzie bardziej chyba tutaj widoczne. Jeżeli widzicie coś fajnego, no to... O, Paść Królowej? Nie, co to jest? Paść Królowej. Ten motyl jest chyba coś warty. To sobie odłożymy. Tutaj mamy banknoty prawdopodobnie. W tej oto kopercie. Co tu mamy? Bon towarowy 1 cent. Deutschland, jedna marka. To jest 10 chyba czegoś tam, to jest chyba Jugosławia, 100 zł spalone. Fünf mark, 5 marek. Kolejne 5 marek, a nawet w dobrym stanie są, niezniszczone. 5 koron, zobaczcie, mały banknot.
ZC lej, 10 lei. Tu 50 zł jest. Ale to PRL jest tego trochę takie zniszczone. 20 zł. Same dwudziestki. Dwusetka. Kiedyś miałem dwusetkę, o stówki tutaj macie. 500, zły stan. Ta jest w trochę lepszym stanie. 50. O, ten banknot już mi w rękę wpadł. 5000. Ale brakuje tutaj 1 dolara i 5 euro. Dziwne, nie ma. Nie ma. Na zdjęciu były, a tutaj nie ma. Może coś przeoczyłem? Nie, nie ma. Widocznie pani wyciągnęła. Dobra, zobaczmy, co jest w klaserze. Tutaj mamy monety okolicznościowe, zobaczcie. Mamy już mapkę, mamy Piłsudskiego, mamy papieża. Za mapkę obecnie płacą ludzie 26 zł, za papieża od 25 do 30 zł. Piłsudski, i tu będzie Piłsudski z rocznika 88. Jest to trochę przyniszczone. Kolejne monety radzieckie, okolicznościowe mamy u góry. Ciekawy klaser, powiem Wam szczerze. Co tu mamy dalej? O, jest moneta 2 złote. Tutaj ją bardziej będzie widać. 1976, jakieś 2 złote. Jest jedna marka. Zobaczcie. Mamy tutaj 10 chyba centów. 5 franków. Może to będzie srebro. Zaraz zobaczymy, który to będzie rok. 71, ale to nie jest raczej srebro. Co tutaj mamy? 2 złote. 25 centów, 88 rok. I tu mamy rocznik 65, 25 centów, ale to nie jest srebro. Srebro było chyba do 64, jak się nie mylę. Tu nic takiego raczej ciekawego nie ma, zobaczcie sobie.
Co tutaj mamy? Mamy tutaj Szwajcarię, może to będzie srebro, zaraz zobaczymy. Szwajcaria 79. Mamy też dwie marki. O kurde. Zobaczcie, co tutaj jest. 10 zł jakieś. Kto tutaj to włożył? Mądra ta osoba była. 10 zł. 60. rocznica zakończenia II wojny światowej. Zobaczcie. O, tu mamy jeszcze 5 marek to będzie? Nie, co to jest? 100 franków. To będzie chyba w srebro. 100 franków. Republika Francuska. Srebro to musi być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 monet srebrnym w zestawie. To była jedna moneta dwuzłotowa i teraz będziemy liczyć monety z nominałem 2 złote. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, 12, 24, 36, 48, 60, 60, 72, 84, 96. Tu będzie 7, 14, 21, 29 i tu będzie no prawie 130 monet dwuzłotowych razy 2 to będzie 260 zł. Do tego monety srebrne. Powiem Wam, że jestem zadowolony. Nie sądziłem, że w klaserze będą tak fajne monety. Plus jeszcze banknoty. Chociaż brakuje tych jednodolarowego banknotu i 5 euro, bo go tutaj nie ma. Nie ma banknotu jednodolarowego i 5-eurowego. Nie ma. Trochę się czuję oszukany. Za całość dałem 550 zł. Myślę, że nie jest to wygórowana cena. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.